Hej, witajcie. Dziś mamy odcinek na moim drugim koncie na polskim MSP, na którym gram podobnie jak na olasky. Na początku chciałam Wam powiedzieć, że na 500 subskrypcji zrobię specjal i będzie to live, będzie to pierwszy live. No, <laughs> więc jeśli chcecie live'a, to subskrybujcie mój kanał. I tak, konto to nazywa się Misia 2 3 1. W ogóle nie grałam na nim długo, bo nie mogłam się zalogować. Okazało się, że hasło wpisywałam dobrze, tylko nazwę wpisywałam od małej litery, więc nie wpisujcie Misia 2 3 1 od małej, tylko od dużej. Jakby coś będzie nazwa w opisie, wszystko jest w opisie, więc zerkajcie tam. I chciałam Wam powiedzieć, że także na olasky zbieram prezenty na odcinek. Już mi parę osób dało tutaj prezenty. Tutaj mi dało prezenty osoby, więc bardzo Wam dziękuję i dawajcie prezenty na odcinek. No. I chcę Wam jeszcze powiedzieć na tym koncie olasky, że przyjęłam trochę znaj, bo zaprosiło mnie Was 26 osób, a już mnie zaprosiło 16, więc przyjęłam sobie chyba tam 10 osób, bo 10 mogło mieć 301 znaj, a ja sobie tam usunęłam znaj, którzy mają niższy niż 10 level, którzy są tacy, że w ogóle już nie grają na Movie Star Planet, dlatego usunęłam te osoby i przyjęłam Was trochę. Jeśli macie niższy niż 10 level, na przykład 9, 6, 1, 5, 3, no to nie mogę Was przyjąć, bo po prostu nie chcę mieć osób, które mają niższy level, bo są osoby, które na przykład mają większy level i równie dobrze mogłabym mieć ich w znaj. Więc tak, to by było tyle już na koncie. Zapraszam Was właśnie, żeby dawać mi prezenty, bo za niedługo będzie odcinek z mega prezentów. Dobra, teraz już do konta. Ja na tym koncie miałam VIP-a, przez co mam jeszcze różowy status. No, mam jeszcze różowy status z tego VIP-a. Napiszę sobie status, to ja różnica MSP. Dawajcie prezenty na olasky. Okej. No i co? Będziemy nagrywać też odcinki na tym oczywiście koncie, nie będzie tylko na olasky, ale także na tym, bo na tym koncie też gram, albo może będzie taki odcinek jak właśnie dziś, że czasem będę na przykład wchodzić na olasky, nie będzie tylko z Misi 2 3 1. Więc do 12 levela brakuje mi 13 tysięcy, mam tyle starcoin, może kupimy sobie jakąś właśnie animację. Jeśli chodzi o moje ubrania, to mam zwykle takie właśnie ubrania czarno-białe. Czasem mam jakieś kolorowe, ale tak to mam czarno-białe wszystkie prawie że ubrania, jak widzicie tutaj.
Jak widzicie, mam tutaj chyba będę miała jakiś inny kolor, a nie, jednak tutaj mam wszystkie. I jak widzicie, tak to mniej więcej wygląda moje tutaj ciuchy. Jeśli chodzi o ciuchy, niektóre sobie przesłałam z Olasky, bo mi na przykład nie były potrzebne, ale większość jakoś sobie sama kupiłam. O, jak widzicie, trochę mamy tych rzeczy. Włosy mam tylko czarne, nie mam blond, co do mnie trochę nie pasuje, bo zawsze sobie robię blond, ale postanowiłam nie robić blond, tylko zmienić to konto i zrobić go ciemne włosy. Więc co, ja sobie może kupię jakąś animację od razu. Chciałam wam powiedzieć, że osoby, które dadzą mi, nie wiem, prezent na Momio, no to ja robię z tego screena i może zrobię taki odcinek, nie wiem, na 1000 subskrypcji, jakiś taki specjal, w którym będę pokazywała wszystkie te osoby. To będzie taki odcinek złożony z pozder na MSP, z prezentów na MSP też może zrobię nawet i z prezentów na Momio, więc wszystkie osoby, które dały mi prezent na Momio, to proszę się do mnie zgłaszać, bo ja nie chcę się tych osób szukać, więc pisać, ja zrobię screena, no i będziecie na odcinku. Okej, więc sobie może wejdę w zakładkę to, bo tych z nowych tych ubrań nie ma tutaj jakoś bardzo ciekawych dla mnie animacji. Są drogie, powiem tyle. 350 powinna być jakaś fajna animacja. Za tyle powinniśmy jakąś fajną sobie znaleźć. Tutaj mamy różne jakieś takie rzeczy. W ogóle dziękuję za subskrypcję, bo naprawdę szybko lecą. I naprawdę już chyba za 2 dni może być ten live na 500 subskrypcji. Więc ja w ogóle Wam zrobię zapowiedź tego live'a, żeby wszyscy mogli być, żeby wszyscy mogli zdążyć na tego live'a, więc zrobię Wam zapowiedź, kiedy on będzie. Zrobię Wam na kanale, będzie tam zapowiedź live'a. Ta animacja jest całkiem fajna. Dobra, kupuję ją. Podoba mi się całkiem. Jeśli chodzi o... Miałam na tym koncie w ogóle VIP-a. No, tak. Miałam VIP-a tutaj na tydzień, nie miałam jakiegoś, więc mam tutaj niektóre animacje właśnie jakieś takie, chyba VIP, jeśli się nie mylę. Mam o tego loda na przykład za diamenty. No, mam tutaj różne rzeczy, bo akurat miałam VIP-a. Dobra. Myślę o tej animacji nowej. Dobra, weźmiemy ją sobie tutaj na Olasky. W ogóle dużo mnie osób strasznie zaprasza i w ogóle niedawno dostałam pozdro, więc bardzo dziękuję także za pozdra. Okej, to by było dzisiaj tyle. Chciałam Wam pokazać właśnie to najbardziej to konto Misia 2 3 1. Zapraszam Was, żebyście tam mnie zapraszali. Mogę tam przyjąć, no, 100 osób, <laughs> dlatego zapraszajcie mnie. Będę Was przyjmować na misia zamiast na Olasky, ale jak będę już miała 20 level na Olasky, to także Was przyjmę. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, łapeczka w górę, subskrypcja i piszcie, czy chcecie więcej odcinków na Misia 2 3 1. Dziękuję za oglądanie, pa pa!